No zbierajcie się te strzały. Ja mam wrażenie, że jakoś mam ułomne zbieranie te strzał.
B. Coś tam, coś tam, to B.
No patrz, ja potem przyszedłem się... Aha. Ile mam? Czekaj, nie to.
Da się tam do góry jakoś? No da się, to nie z tej strony jesteśmy, bo my to poszliśmy. Nie, gdzieś nie w to miejsce poszliśmy.
Ej, 20 strzał mi zostało. XD.
No raczej tak, ale jeszcze się upewnię, bo coś tam jest.
Ty, a to co to jest? Jakieś wideo. Ja to naprawię.
Tu coś jest. Tu jest stół.
I'm not picky.
Wróciliśmy do punktu wyjścia. No fajnie. Tylko że to nie to miejsce. Szukajcie takiego miejsca właśnie w tych tunelach, w tych takich przejściach już, w laboratoriach, gdzie się schodzi kawałek taką platformą prosto w dół i potem jest takie skrzyżowanie i cztery ścieżki w różne strony.
Ciekawe skąd to wiesz.
Prosto w lewo i w prawo. No domyślam się. Kurwa, to też nie.
Ja to wyskakuję stąd. Czyli dolny sektor.
Jeszcze tego całego nie zeksplorowaliśmy, bo jest badaj laboratorium czarnej mrówki, coś tam, coś tam. Także to jeszcze nie jest wszystko z tego, co rozumiem.
Ty, skąd tu ryjkowiec? Tak się bug gry. Czekaj, jak to zniszczę? A to są te chyba budulcowe grzybki.
Wtedy to za pierwszym razem pamiętasz, Karol, trzeba znaleźć to miejsce, gdzie my byliśmy, mówno. No się chyba trzeba cofnąć ogólnie. Tam, gdzie byliśmy, co ty wysadzałeś taki głaz coś, nie? I nam brakło bomb. Dwa razy.
No to ja tutaj gdzieś...
To tam trzeba znaleźć to miejsce.
No ja tu jestem chyba. Tak mi się wydaje. No bo tu jest... No i były te takie dziwne rzeczy. Te co mi bagowały kompa.
I tu jest glina i nic w sumie nie ma. No ja tutaj chodzę.
Szczerze nie wiem. Nie wiem, gdzie jesteś, ale szukam też. To jest to miejsce.
Nie widzisz mnie?
Czy widzę przez wskaźnik, ale nie wiem, co widzisz, nie powiem ci, czy to jest to miejsce. Było tak tuż za przejściem jakimś.
No to było takie wąskie przejście, chyba o to ci chodzi. Chyba, że nie o to, ale...
Dobra, trzeba idę po kablu dalej zobaczyć.
O, ja tu znowu jest dużo mrówek. Ty, a to jest jakieś...
Chyba znalazłem.
My tu byliśmy?
Nie wiem, czy Marek jest tu blisko, czy mi się wydaje tylko. B i przejście. Tak, znalazłem. Ba. No, znaczy na pewno znalazłem to miejsce, gdzie ty, Karol, tutaj, tak, nawet Marek tu jest. Git. Jest tu coś ciekawego?
Ja tutaj też mam takie ciekawe miejsce, tylko mam problem z stado mrówek żołnierzy.
Grzybki. Tu teraz trzeba dalej iść.
Lampkę.
Nie wiem, zaczynaj dymy solo?
No ja idę do ciebie. No chyba dobrze poszedłeś. Tak, chyba dobrze.
No ja mam 20 strzał.
Czekaj. Poszło, kurde.
Ja im jakiś ten osłabienie daję, jak strzelam. Ogólnie. O, jeszcze krycik. No nie podchodź. O, znowu krycik.
Ogólnie padam. Prawym też można blokować z łuku, nie?
No, ja wiem, blokuję. Blokuję, radzę sobie świetnie.
No to jest to.
All right, Shadows. What you got now?
Poleczcie się. Coś...
Chcesz koktajl do leczenia?
Wygląda groźnie. <laughs> Najedzcie się, pojedzcie sobie.
A masz jedzenie? Masz szejki.
Mamy, ja mogę rzucić jak tego.
No to rzuć mi, bo ja mam 0.
Mam w chuj jedzenia. Tu do góry chodź. Tu, przy drzwi.
Ej, szejki! Halo! Ty, chodź na tu.
Kurwa, rzuciłeś mnie czymś.
Trafiłem?
No to był shake?
Tutaj masz. Aha, poczekaj. Bierz. Na leczenie. Daj mi jedzenie, bo mi się zaraz kończy.
Masz nawet dwa. Dobra.
Just like a fruit pounder.
Mateusz, wajchę przełóż. Bombom. Jebej bombom to.
Czekaj, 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 czekaj. Żebym znowu nie zjebał.
I zamiast pochodni to tarcza.
Teraz się chyba nawet przykleiło. Mam tarczę? No, czemu mi się ta tarcza tak często zdejmuje sam?
Dobra. Chodźcie, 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 chodźcie.
Ej, tu chyba...
Gala Fighter.
Aha, ej, to tego, młotki trzeba przyszykować.
The helpful robot wants to kill me.
Bo tu będą te robociki.
Wyeliminuj zastępcę kierownika. Ta, młotkiem, młotkiem.
You know it's gonna kill you too, right?
No ma chuj HP ogólnie.
No, bo to jest chyba boss.
No jest raczej. A spróbuj go z łuku zobaczyć, na ile mu wyjebiesz.
No, próbuję.
Ej, ej, coś mi dało. Chodź tu.
On tymi kulkami rzuca, nie?
Tak. Ej, cofnij się. O kurwa. Low HP.
Oj.
No chyba umrę. No, podnieśmy ktoś? Ten, co nie ma agra, tak. Kurwa, teraz to
Ja nie wiem, czy tacy istnieją.
Proszę, proszę. Dobra, git.
O nie. Czymś dostałem to. Ktoś miał chwilę.
Come on, Max. We need you.
Marek, biegaj, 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 podnoszę tego i nie mam bandaży ogólnie.
Ja mam jeszcze koktajle.
Plastery. Akurat się zrespił na mnie, no hit. Padłem. Skacz, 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 skacz!
Oj.
To ci przerwie zawsze.
Ja nie widzę, co mam za plecami.
I was sure that was the end.
Ma ktoś bandaże?
Wbijamy sobie
Lasery znowu.
No pij ten koktajl.
No kurwa, no idealnie.
Come on, Willow.
Uważaj, uderzy cię. 20 sekund. Ciągnijcie go ode mnie i wtedy podnieście. No teraz. Kurwa, leci coś. 10 sekund.
Czekaj.
Teraz? Ej, jeden nie, jeden ciąga, jeden ciąga. Dobra, dzięki.
Thanks, Woodsy.
Ja tym rekord skoczni w tych wywaleniach chyba dzisiaj zaliczę.
Oj! Zaraz się podniosę.
Ja biorę go, a lasery.
O nie.
Wygrywamy się
No cię te robociki pilnowały.
Chuj, oboje leżymy.
Aha, no fajnie.
<laughs>
Aha, ja w najgorszym momencie.
No chyba trzeba podejść, tak? Tylko nie wiem, które odrodzenie teraz dać.
Jak się zrobiłem w tej bazie terenowej, to chyba jak ja się zrespiłem na tym. Tam obok. Ja daję ten posterunek terenowy,
Terenowy?
No, dwójka, dwójka, drugi z góry.
no. Rób dwójkę.
No. Ogólnie to ja bym stąd wyszedł. O kur...
Ogólnie.
Ej, do namiotu, do namiotu, do namiotu, do namiotu.
I daj mi ktoś trochę strzałem, już 5.
Jeszcze nie. Czekajcie, mogę, mamy danych?
I Carlo, ty granatu nie masz?
Zaraz.
My musimy go z młotka jebać. On ma na kłucie odporność.
Łonę.
No tak, ale na stuny nie ma odporności.
Na rąbanie też. No, ja tylko zastanawiam się jeszcze raz?
Nie wiem.
Mi się wydaje, że nie dostaję stunów jako boss. I generalnie to ja bym poszedł...
Na pewno te małe odganiałem.
No to ja bym polecał stąd wyjść i wziąć więcej bandaży i takich rzeczy, bo nie mam nic już na przykład. A to by dużo pomogło.
Ja mam jeszcze...
I zejść tam drugi raz, tylko na sprincie po prostu.
Ja mam 17, to wam rozdam.
To daj, daj, daj. Tylko Marek, chcesz, to tu podnieść, tylko nie biegaj po nich, bo je kopiesz.
Nie, ja mam dużo, ja mam dużo, ja mam dużo.
Dobra, go. Aha, bo tu jest... O nie, leci ten boss, ten mały gówniak.
Co? Jaki boss?
No chodź, znaczy ten. A może wodą tu?
No tak, do cienia.
No nie, wodą można chodzić, to go do wody i potem speed do...
No... Nie mówisz mi nic nowego i po cieniu. Tylko nie wiem, czy pod tą skrzynką coś nie tego nie mieszkało.
Tu jest cień. Jest pająk, ale po cichu możecie przejść. Dobra, sprint. Follow, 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 follow. Zdążymy, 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 easy. Mamy to. No i co, ja bym robił sprinta, nie? Tam. Nie wali już tych mrówek.
Ja już tarczę zakładam.
Ej, daj te slushy na hapeki.
Co?
No daj te slushy na hapeki, czekaj jeszcze. Mają jeszcze. A, jedno jedzonko tylko.
I'd eat this normally.
Tylko że...
Ten zieloną tą masz?
No, mam 4 ostatnie.
Jedną chcę tylko, przecież to tylko... Dobra, chuj.
Ale spróbujmy tymi bombami czy coś też. Wszystkim.
Co, że granatami
No możesz rzucić mu Karol bombę, no.
nie go rzucać?
Tylko czekaj, gotowi?
No, rzuć mu.
Nie, nie.
Tarcza, młotek i...
Nie gotowi, bo ja mam bombę zdjętą.
Ogólnie to jeszcze jedna rzecz.
Nie muszę sobie tarczę z powrotem założyć.
Już.
O, właśnie. Bardzo fajnie.
No to potem zeksplorujemy jeszcze. Dobra.
At least it's clean.
Ty, jak wy to... Aha, tam na górze otwieraliście.
Jadę ci.
Mhm.
Jakby cię tu jakoś zbustować do góry, żebyś strzelał?
Looks like everything's still here.
Właśnie plecak, no tak.
Czekaj, muszę te strzały najpierw pozbieram, bo ja mam 10, 12, 13.
Dobra. Stój, to masz, łap. Bo ja nie strzelam, masz tu. Ja w front, startuję.
A zaraz spróbuję.
Te niebieskie można odbijać, nie? Bez problemu.
Ej, odbijmy to.
No i ten młotek bije w chuj.
O, chyba ci odbiłem w pysk ten, bo to możesz normalnie sobie odbijać tarczą te kulki i to...
No, ja odbiłem też.
Jebaj go, jebaj tym młotkiem. Uważaj, leci w ciebie kulka.
No to ja do góry odbiję. Marek, jak coś tą, w którą stronę się przesuwać.
Ej, ej, lasery, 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 lasery. Lasery najgorzej, nie?
O nie. Kulka nie trafiła.
Podnoś go, lasery idą.
O nie, we mnie się odpaliły. Jasne.
Też nie głupia kwestia te małe robociki w sumie wytrzaskać.
Ej, ja mam 0 HP cały czas.
Czy możliwe.
Mhm.
Podnoszę. Mówię, by się coś mnie biło.
No spoko. Kulka leci, ale zdążysz, uważaj. Czekajcie, ja muszę tymi szejkami się szybko podreperować.
Lasery znowu. Dobra, chodź tu, frajerze. Cholera.
Ała! A, z karabina mi wystrzelił, o nie.
Te bomby rzucą.
Co, bombami rzucać w niego? No serio, znowu mi na twarzy się... Ale mam unlucky.
Bo ty musisz patrzeć na te...
Ale to mi wystrzeli...
Musisz patrzeć na środkowe te kółka, one się tam okręcać i...
No, ja wiem, tylko... Akurat nie spojrzałem.
No i robocik.
Nie! Padłem, podnieś ktoś. Raz leci, nie wiem, czy zdążysz.
Za chwilę.
Jeszcze robocik. Oj chuj.
Bomby, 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 bomby.
To jest koniec? To wszyscy? A, wszyscy. Dobra, zajebiście.